Jedziemy odebrać. Póki co. Nie wiem jak później. Na razie plany są takie. Jedziemy odebrać Truśka ze szkoły. I takie są plany. Więcej nie ma. Dobra. Robimy szybką zmianę planów. Polecimy tramwajem. Kurwa. Sam nie wiem już, którędy mam jechać. Dobra, jadę tędy chyba. Tak będzie. To jadę na... Na Julianowską, nie na Poborzańską. Kurwa. No nie. No jedź, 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 jedź. Jedź, jedź. Dobra, udało się. Wisła nasza brudna. Kurczę, co tu się dzieje z tym G P S-em? Jak ja mam jechać? To jest McDonald's? No to jest tak, dobra. Ogarniam, trzysta metrów. Widzowie, ostatnio wam ten mówiłem. Yy, albo nie wiem, czy mówiłem. Ja piętnasta cztery dojechałem tu piętnasta jeden. Ja, widzowie, zawsze jestem przed, przed czasem. Ja się nigdy nie spóźniam. W porównaniu do niektórych, którzy yy, się spóźniają po dziesięć minut, albo przekładają spotkania, albo w ogóle nie przychodzą. To już jest w ogóle.
Siema.
Dłużej się nie dało wychodzić jako ostatni?
Dawaj surfa.
Nie.
No.
Później.
Zobacz, jak na ciebie będą patrzeć.
Ja nie jestem taki jak ty.
To daj, ja mogę zrobić.
Nie. Co, wracamy, odkładasz te, te plecak i idziemy od razu?
No.
Tam jest nie działa.
Jemy widzowie w maku, frytki, dobrze jest. Mamy widzowie plan. Poniedziałek. <laughs> Poniedziałek o ósmej rano zaczynamy od W F-u. Do piętnastej trzydzieści. We wtorek, o, na dziewiątą pięćdziesiąt kończymy piętnasta trzydzieści. Środa ósma, czternasta trzydzieści. Czwartek yy, ósma pięćdziesiąt pięć, czternasta trzydzieści. Kurwa, w piątek chciałem sobie wcześniej skończyć, to mam na ósmą pięćdziesiąt pięć do piętnastej trzydzieści. To se szybko skończyłem. O, poniedziałek najgorszy.
Powiem ci, że jednak chyba weź ten.
Widzowie, on, on otworzył ketchup i cały, cały wciągnął, wlał.
Nieprawda.
Nie, w ogóle.
No nieprawda.
A co z nim zrobiłeś?
Ja tego nie dostałem.
Ta, nie dostałeś. A pokaż, co jest w papierku.
Nic nie ma.
Co?
Nic nie ma.
Aha. Co, może pusty dali?
No kurde patrz.
No ale to wiesz, papierek po keczupie też się zgniecie.
Nieprawda.
<laughs> Ja to wstawię. Co to za jedna babka?
Nie wiem.
A widziałeś, jak nogami zaczęła wymachiwać?
No. Pa.
Ba, zaraz przeskoczy słupek czy coś. Ale ty gruby jesteś.
No ja wiem. No jedź.
Ile ty masz na wadze?
pięćdziesiąt dziewięć i dwa.
Ile?
pięćdziesiąt dziewięć i dwa.
pięćdziesiąt dziewięć?
No. Te zwolnij, debilu.
Dobra.
Nie, tutaj zwolnij, błagam, błagam, błagam. Dobra, jest git.
Ja mam dobrą amortyzację.
Teraz tak.
No powiedz.
Pozdrawiam widzów. Najlepszy brat cioteczny.
Po, pozdrów tego, yy, jak to?
Kto?
Siostry i brata.
No, pozdrawiam siostrę i brata i każdego.
Siema.
Tego, do rzeki.
Kto?
Teraz ściągam koszulkę, więc zajebiście.
A ona kiedyś wchodziła za sześć złotych do tego kurwa bajora.
To za darmo wyszło.
No pierdolę.
Szacunek!
No i dobra, i co, co za content? No? Ale nie wstawię tego, bo mówiliście, że jest content, a nie ma.
Jest! Ale to bez stanika była! Staniku. Nicole! Dobra, koncert!
To, to po co mam ją wstawiać? Później jej rodzice mnie jeszcze dojadą.
Nie.
Nie, w ogóle. Siema, Wiktoria.
Nie, nie, co?
Siema.
Siema!
Co tam słychać?
Dobrze, a ty?
Ta się jakoś tam leci. Na strusia czekam.
Mika, słuchasz?
Nie, znaczy ta piosenka jest spoko.
To Malik to jest.
No tak.
O kurwa, struś!
Ciebie flex, to jakieś
Jeszcze przyjdzie! Nie no, nie wytrzymam.
No jeszcze dwie osoby mają przyjechać. Żartuję, nic.
To jest dla ciebie! To jest dla ciebie! Kurwa, poczekaj, reklama.
Siema, ja film oglądam.
Jaki?
Auto.
A ty?
<laughs> On film ogląda.
To jest dla ciebie, to jest król balu, masz.
Przywitaj się z koleżankami.
Nie, oglądam film.
Masz, od hita masz. To jest dla ciebie piosenka.
<laughs> Ej, ale nie na mój rower. Co, niezły, co? <laughs> Ale od niego jebie.
Co się patrzysz?
Weź mu slapa jebnij. Ej, weź do niej zrób kiss or slap. Znaczy, na odwrót, weź ty do niego.
Nie, ja nie zrobię.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa mnie lampki, ja pierdzielę! Weź się mnie zrób na nogę, co nie? Weź się przesuń. Dawaj, zrób gwiazdę! Gwiazda!
Gwiazda się. Może się fikołki dałem.
Wyjebie mi No! Kurwa, poczekaj. O kur...
A my ty sam to zrobisz?
A umiesz, Ej, rozłączył się. umiesz stać na rękach?
Na ręki to mogę, ale nie chcę.
Dawaj, będzie fajnie.
No nara, co?
E, e, uważaj sobie, stary.
Dobra.
To tak agresywnie.
No bo jak każdy
Agresywnie.
Na rękach stań.
Nie będę.
Czemu?
Nie będę sobie myślę.
No weź. To na nogach stań.
No no. A kiedyś ktoś się na twarz?
Może no i co tak się bawisz? No weź się przesuń.
Dobra.
To jest tyle tych rzeczy.
To się straszysz.
Przesuń się.
Dawaj potańcz jeszcze.
Trzymaj.
Tańczysz sobie?
Weź. Ja.
No potańcz.
Daj ten głośnik. Gdzie? No co?
Nic.
Ej,
To boicie? To boicie mnie?
Ej, ogólnie kolega, kolega
Ona chce się z tobą poznać.
Ta niebieska.
Dobra, spadam, nie jestem wspólny z wami.
Bye, bye, bye. A ja, ale ja mogę później wrócić.
Odejdź stąd, stary, to nie dla ciebie.
Masz rowery elektryczne?
Nie sprze- za dziesięć, ci dziesięć tysięcy ci da, dajesz i sprzedaję.
Serio?
No. Chcesz kupić?
<laughs> Za tysiąc?
Ale mówię o moim. Te...
Za dwanaście koło, za dwanaście koło.
Ten za piętnaście, a ten za dwanaście.
Ale koło.
No koła.
No, może być.
No to dawaj.
A to jest milion? Albo euro.
No, milion. Euro.
To jest euro? Dolary będzie.
To dolary.
Ale ile to jest dolary?
Yy, za ten piętnaście tysięcy, za ten dwanaście.
Nie, nie, ja nie taki tańszy rower, bo taki droższy.
No to za stówę ci go mogę sprzedać. sto tysięcy dolarów. Albo sto milionów dolarów.
Nie, zastanowię się. Mam taką kolegę, który ma taki rower na złom, <laughs> można jechać.
No to sobie takim kurwa jeździ.
Nie, lepiej kup taki deskorolkę na jedno koło i na jeden rower, na jedno koło rower i można jechać.
To kup sobie.
Gdzie no? Jakiego zakażenia mam na telefonie? Ja myślałam, że się wyjebie. Też. To mam po prostu też, to mam to po prostu już piknąć? A ja mam to już piknąć? Nie wiem. Ja też nie wiem.
No zobaczcie, jak on stoi, łazi tak dookoła.
Zrób tak. Nie nagrywaj mnie.
Ej, Oliwier, bo nie nagrało się.
Nagrało się chyba. Nie wiem, wyłączyło się.
Siema koleżanki, możecie pozdrowić widzów. Czemu?
Bo nie, dobra, pozdrawiam, no super.
Dzięki. Gdzie ma hamulca?
Boże, jakie debile. Nie. Że wy mnie denerwujecie na tych rowerach, to wam dał prawo jazdy na nie. No jedź.
Nic, ja nie zdałem.
Ja też nie zdałam, ale to jest piękne. Ja się nie boję, wyjebane.
No ty się nie boisz, ty się nie boisz? A jak po butach pojeżdżę?
A żeby wyglądać lepiej, dobry wierzę.
Opa pan pandy?
Stary, ale dostaniesz.
O, ale mam spodnie! A tą oponą w gówno wjechałem ostatnio. Wczoraj.
Czyste.
I pod nogi!
Nie zaczynaj, bo jeszcze oberwiesz.
Tutaj.
Siema.
Powiedz, że pozdrawiam wszystkich widzów.
Pozdrawiam wszystkich.
Siema, Chrzanowski.
Siema tak w ogóle.
Chrzanowski, weź ją, ona nie może...
Ja z nim kiedyś na świetlicy siedziałem, żeśmy gadali.
O co mu chodzi?
Bo ona jest wariatką.
Jak to?
No znasz ją?
Chrzanowski, pozdrów kogoś na odcinku.
No pozdrawiam wszystkich.
A pozdrawiasz rodziców i brata?
Nie.
Czemu?
Nie, bo ich nie lubię.
Ja on, ona dobra, z jego...
A rodziców tylko?
Powiedz to głośno.
A brat?
Te, nie, tego tym bardziej nie.
Brata nie.
Nie.
Nie lubisz go?
Nie.
Ona z nim do klasy chodzi.
A on mi chciał kiedyś najebać.
Czemu nie lubisz Krzyśka?
Dłuższa historia. Co?
On mi chciał kiedyś najebać.
Nie dałby rady.
<laughs> Dlaczego on taki nerwowy jest?
Nie mam pojęcia.
Stawiam dwie stówy, że on z nim wygra.
Co?
Ty też chyba masz.
On ze mną?
No.
Idziemy? Idziemy? Możemy.
On.
Pa koledzy, kochamy was.
Nie.
Oliver, wyłącz na chwilę kamerę.
Nie, prawie się w niego wjebałem.
Siemka. Pozdrawiam wszystkich widzów serdecznie.
Wyłącz. Włączony.
Marcel, ała, wszystko mnie boli.
Ty,
A co, co ty za nimi biegasz?
Gleba.
a, chłopie, ale ty fajnie biegasz.
Ja biegam kurwa jak...
A weź przebiegnij się tak jeszcze raz.
Ja kurwa zapierdalam jak biegam.
Jedziesz ze mną po hulaje?
Co?
A dawaj, przebiegnij się na
Jedziesz ze mną po hulajnogę?
No zaraz jadę.
fula.
No czekaj, to dawajcie tam.
Nie no tutaj, dawaj.
No jak ja mam ci tu pomóc?
No dawaj, dawaj.
Normalnie.
No nie, to tam tak.
<laughs> Dawaj szybko, szybko!
Tak się da.
<laughs> Jak on biega.
Ja jadę po hulajnogę.
Dobra, już starczy.
Bez problemu.
A teraz w drugą stronę dasz radę, czy już zmęczony?
Czekaj.
No ja pierdolę, ja idę do domu.
Nie no,
Siema.
Ale ja muszę iść do domu. Nie pozdrawiam was, bo macie dziwnego operatora. Pierdolę ci debile tam są.
A kto to znaczy, że ci debile?
No tamten! Piaskiem sypie.
Idę z wami, bo Strusiek pojechał po hulajnogę.
A, to wy byliście.
Uwaga, tutaj Oliwier będzie skakał. No to jest jakoś kurwa z metr pięćdziesiąt. I no. I leci. Nie wiem, gdzie on pojechał. O, dobra, jedzie. Patrzcie teraz. Bo to jest kurwa zawodowy stunter. Stunter. Widzieliście? Takie kurwa triki z Afryki? No się uczcie na przyszłość. Ja tak nie umiem. Dobra, jeszcze raz, bo nie doleciał. I tam jedzie, teraz się rozpędzić. Ale ja myślę, że on znowu nie doleci, bo on chujową robotę robi. Mówię wam. Nie ten, nie ma szans. O, idą ludzie. No będą go musiał stopować, ale chyba przejdą. Ludzie idą, muszę mu pokazywać, żeby nie przeszedł. Bo zaraz psa rozjedzie, znowu będzie aferka. Afera, chłopie, kurwa, międzynarodowa.
Wygląd miał, to nie był bulldog angielski, ale takie coś tego, tego typu, tego typu takie bulldogowe jakieś.
O, nie wiem jak tego nagrać, ale dobra. Niech leci.
Jak diabeł wyglądał. Taki kolor miał.
Poleciał, ale chyba znowu nie dolot. Kurwa. Kurwa, jakiś szon jebany idzie. Gdzie on jedzie? O, jedzie. No, teraz był ładny dolot, a taki krótki, bo coś tam kurwa chciałem naprzestawiać, żeby było dobrze, a było i prawie nie zdążyłem nagrać. To na razie. Trzymajcie się i nie skaczcie jak ten idiota, bo se głowę rozbijecie. Pamiętajcie, tylko w kasku jeździcie. Znaczy ja nie mam, ale ja nie muszę, bo ja jeżdżę kurwa rekreacyjnie. Na razie. Odpal to. Witam.
Idę do ciebie.
Proszę o recenzję. Przystanek gofrowo. Chujniacy dobrze robią.
siedem na dziesięć.
No co to, to od jeden do dziesięciu bez siódemki.
Czemu?
No bo każdy daje siedem.
sześć i pół.
Jaki chuj. Zapraszam na kanał Jarek Ogarek jeden dziewięć dziewięć sześć. Tam chłopaki dobrze robią. Ja tu podejdę pod lampę, bo mnie nie widać. No, Jarek Ogarek dobrze robi. Nie ma lipy. Zapraszam tam do niego do oglądania. Nie do tego chuja obdartego. I cześć.
I nasz.
Witam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Pamiętajcie, nie ma lipy.
Kurwa, gdzie ta zapiekanka?
Czekamy na zapiekankę.
Tak, ty. O!
Jest dobrze. O, zadzwonili dzwoneczkiem. Zaraz pokażemy zapiekankę tutaj. Yy, to jest chyba jakaś zapiekanka. Kebab z keczupem. On wziął. I robi recenzję smaku. Zaraz to nagramy.
No. To co jest grane? Woła go jeszcze nie gotowe. Patrzcie, tam stoi. I, nagry- i go nagrywam w tym momencie. O, dostał zapiekankę. I czekamy, zaraz zrobi recenzję zapiekanki. Dobra. Tutaj powiedziałem widzom, ma być recenzja zapiekanki. Pokaż się tu. Witam serdecznie.
Cześć.
Yy, będzie recenzja zapiekanki.
Ale gorąca.
Dobra.
Nawet dobra ta kebabowa, tylko gorąca.
Yy, ile dajesz od jeden do dziesięciu bez siedem?
siedem i pół.
Yy, dobra. To ja żegnam. Miłego dnia życzę.
Bo za drogo.
Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich. Na razie. Przynajmniej byś mi powiedział, że bez że wpierdolisz, no jaki challenge podejdzie.
Ja temu zaraz pierdolę.
A potem już, a potem już mówiłeś bez problemu.
Ale wiesz, Hania była brzydka. Zobacz, jaki kurwa lamus. <laughs> Co to jest kurwa? On chyba jakiś chory jest. Nie śmiej się z niego. Dlaczego czego on w kurtce kurwa idzie? Dzień dobry.
Dobry wieczór. Dobra, wszystko jedzie, jedź. Pan siema tutaj.
Poczekaj teraz.
Y, jedziemy do domu, wracamy, kończymy jazdę na dzisiaj. Jutro się słyszymy, na razie.